Hejka kochani, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, w kolejnym vlogmasku na moim kanale. I e, ja właśnie wysuszyłam swoje włosy, wykąpałam się po bieżni i stwierdziłam, że się z Wami przywitam w kolejnym odcinku vlogmas. E, to już zaraz tak naprawdę będzie połowa e, vlogmasa, bo już nie mówię o połowie grudnia, ale połowa vlogmasa, więc słuchajcie, no zleciało. Mamy dzisiaj, jak ja to nagrywam dla Was, ym, dziewiąty. E, rano już wleciał, rano miałam w planach, ale w końcu wyszło, że e, o której ja go dodałam po dwunastej. Wleciał już vlogmas z poprzednich dni, taki krótki, więc jeżeli nie nadrobiliście jeszcze, to serdecznie Was zapraszam. A teraz nagrywam już, kurczę, kolejny i on wleci jedenastego, czyli praktycznie zaraz połowa vlogmasowego nagrywania. Niesamowite, niesamowite. Tak. Ktoś przyjechał, ktoś odjechał. Czasami tak jest. Ktoś tu przyjedzie, zajedzie do nas, wykręci i pojedzie. Nie rozumiem ludzi, no ale dobra. <laughs> Jakby gdzieś bardziej przy drodze się nie dało. A jak nieraz spaceruję z Maxem, spacerowałam, to widzieliście, że u nas jest kawał drogi, żeby tutaj wjechać. Więc nie wiem, no ludzie mają, mają pomysły. I słuchajcie, ja stoję jak zwykle w tym moim świetle, w którym mam dziesięć warstw skóry zwisającej z szyi, ale jak już jestem tutaj, to nieważne jest światło, ważne jest, co ja tutaj mam w szafie, bo chciałam Wam pokazać mój przepiękny płaszczyk, który zostawiłam sobie. Jest to płaszcz z... Gdzie on jest? <laughs> Tu. Z bizuu i jest on w kolorze, zobaczcie, różowym. O nie, w kamerze tutaj brzydko to widać, bynajmniej jak nagrywam, więc może jak będę edytować, to będzie lepiej, ale on jest, no po prostu to jest tak piękny, ciepły, ale delikatny, pudrowy róż, taki ciepły, nie taki chłodny, jak tutaj widzę w kamerze teraz, więc mam nadzieję, że um, tak go później summa summarum przy montowaniu odbierzecie, ale no zobaczcie. Jest naprawdę przepiękny, przemilutki, bardzo, bardzo, no zdecydowanie najmilszy, jaki w życiu miałam, kożuszek, taki no, kożuszek, jakby to nie było futer, futerko, nie? Kożuszek to chyba ze skóry, ze skórą, nie? Tak? A, futerko, futerko, nazwijmy to futerkiem. Więc ja teraz przymierzę, cóż z tego, że mam zieloną bluzkę na sobie, przymierzę i zobaczycie, jak to wygląda na mnie, ale naprawdę jest, no kolor jest no urzekający. No i teraz tutaj nie patrzymy się na ten zielony spód, tylko na samo futerko. Słuchajcie, no zobaczcie, on ma troszeczkę takie tutaj rękawy ma troszeczkę szersze, są kieszonki. Jest ono spore, ale stwierdziłam, że lepiej, żeby było takie spore. Bardzo mi jakoś tutaj mocno nie odstaje, bo ja mam szerokie barki.
Raczej tak proporcjonalnie właśnie do bioder, więc tutaj jakoś mocno nie odstaje, aczkolwiek ym, zmieści się nawet gruby sweter. Tylko gdzie ta zima, żeby można było iść w tym, wiecie, w pełni yy, ubranym, otulonym jeszcze szalem i żeby po prostu yy, czerpać radość z tego zimna. Wiem, że niektórzy myślą sobie, co ty w ogóle gadasz, jaka radość zimna, ale ja bardzo lubię zimę, o tym też wiecie. I mm, chciałabym, chciałabym wyjść i tak zmarznąć, żeby tak, wiecie, później sobie wrócić do domu ciepłego, herbatkę zrobić. Lubię bardzo to, bardzo to lubię. Mi takie rzeczy wzruszają, wręcz wzruszają do takiego stopnia, że <laughs> potrafię się popłakać ze szczęścia, z takich małych, drobnych rzeczy. Ale yy, ze szczęścia nie płakałam, jeżeli chodzi o ten płaszczyk, aczkolwiek bardzo, bardzo, bardzo mocno mi się podoba, jest przepiękny. I tutaj już lepiej widać ten kolor. Natomiast hmm, on jest jeszcze bardziej ciepły. Tutaj to tak wygląda, taki wyblaknięty jest, a on jest taki cieplutki, różowy. Taka jestem hmm, <laughs> naprawdę bardzo cieplutki, e, ciepły róż, taki przyjemny. E, a tutaj taki jest właśnie, no mam nadzieję, że tak jak mówiłam, że w aparacie będzie lepiej to e, widoczne. E, jeżeli chodzi o mm, zabieg, na którym byłam dwa tygodnie temu, nie dwa tygodnie temu, półtora tygodnia temu, to tak się prezentuje moje czoło. <laughs> W złości i w zdziwieniu. Jak widzicie, delikatnie gdzieś tam jeszcze tutaj, ale no glaca jest prosta, płaska. Także mm, szybko widziałam różnicę, tak samo jak i tu. Mm, szybko widać było rezultaty. Myślę, że zresztą pani doktor powiedziała, że tak dwa tygodnie to trzeba dać tej skórze, także myślę, że będzie super. Na kontroli dziewiętnastego grudnia być może już nic nie będziemy dostrzykiwać, ewentualnie jakieś tam, tak jak mówię, tutaj, jeżeli tu się daj, tutaj się i tutaj się nic nie zmieni, ale myślę, że ogólnie jest super. Także mm, update, update dzisiaj twarzowe e, i, i na razie jeszcze nie świątecznie, ale zresztą wiecie, to nie jest takie proste codziennie jakieś świąteczne, super świąteczne, hiperświąteczne treści mm, pokazywać. Zaraz pokażę Wam za to nieświąteczne, ale mm, zakupy z drogerii, z której nigdy w życiu jeszcze nie zamawiałam. E, I piszcie w komentarzach, jak zobaczycie już, co to jest, czy Wy zamawialiście i jakie te rzeczy są jakości, bo ja jestem wstrząśnięta cenami.
I szybciutki haul z, z kartonu prosto, z drogerii D M. Nigdy jeszcze wcześniej nie zamawiałam z D M-u, nigdy w życiu nie kupowałam nic z D M-u, a więc um, jest to dla mnie nowość, ale bardzo zaskakująca nowość. Cenowo naprawdę śmieszne ceny, śmiesznie niskie. I teraz pokażę Wam, co tutaj mamy. Mamy dwa razy herbatkę białą, malina z cytryną. I myślę, że taki akcent troszeczkę świąteczny, jakby nie było. Malina, cytryna kojarzy nam się z zimą, bynajmniej zimowy, jak nie świąteczny. Wzięłam takie dwie. One były tańsze niż w marketach typu tam Biedronka, gdzie jest Tekhane. Jest to, jak widzicie, nowość. Trochę zostały wygiętolone te opakowania, ale to nie wpływa na komfort. Ważne jest, co jest w środku, prawda? Po dwadzieścia saszetek, one były, tak jak powiedziałam, coś koło czterech złotych. I w ogóle w tym D M jest bardzo dużo różnych kodów rabatowych, także byłam w szoku, ile rzeczy tam było jeszcze taniej, chociaż były tanie, to jeszcze były taniej, no naprawdę jestem w szoku. I jeżeli będą mi się sprawdzać te rzeczy, o które zaraz Wam, o których mowa, które zaraz Wam pokażę, to będę zamawiać na pewno. E, więc herbatka, jestem ciekawa, jaka jest w smaku, na pewno dam Wam znać w kolejnym, em, jakimś, nie wiem, czy, czy tutaj w tym vlogu, w kolejnym em, wideo, czy, czy w kolejnym vlogmasie, ale em, zapowiada się dobrze. Ja uwielbiam em, herbatę białą z owocami em, z tropikalnymi chyba. E, przepyszna stekane. E, dwa razy takie wkłady. Ja mam w, w lodówce, w łazience właśnie teraz ten zapach z Lenorem, ale one są piękne, słuchajcie, no naprawdę są tak piękne do Ambipur. Ja kiedyś kupowałam w Rossmannie, w jakiejś promce tą taką wtyczkę i e, wtyczka była z jednym zestawem, drugi jakiś tam dokupiłam też w promocji, ale tamten jeden był waniliowo jakiś tam i nie pasował mi. A tutaj ten, jak powąchałam, no to jest przepiękny, więc kupiłam sobie taki dwupaczek. W ogóle zobaczcie, jak to wszystko jest zapakowane. Wszystko jeszcze jest powiązane, żeby się nie wylało, także super. I ten dwupaczek kosztował dwadzieścia trzy złote chyba, gdzie jeden, jeden taki, no, kosztuje chyba dwadzieścia osiem w Rossmannie, także wow, super. Dwa takie e, wielkie mydełka e, o zapachu e, magnolia i e, malina. E, po osiemset pięćdziesiąt mililitrów chyba tutaj tego jest, nie, nie pół litra. I one kosztowały trzy coś, po trzy coś, ja jestem <laughs> naprawdę wstrząśnięta cenami. Tutaj mam znowu takie duże mydła, e, taki jakiś taki naturalny dosyć zapach. I też o, osiemset pięćdziesiąt. I słuchajcie, one też były w tak niskiej cenie, coś koło czterech złotych, a, a czy tam pięciu, ale one jeszcze miały jakiś tam dodatkowy rabat, słuchajcie, także e, słuchajcie, słuchajcie, mówię do Was, jakbyście nie słyszeli. Ehm, naprawdę mega jest ta drogeria, choćby o to mydło.
Yy, patyczki do uszu dla Maxa. Tutaj dla Maxa takie, nie wiem co to jest, jak to po polsku jest napisane? Ym, takie pianotwory, to się tak nazywa? Yy, no taki płyn do kąpieli, który tworzy pra-, o, pianę i barwi wodę na turkusowo. Yy, I tutaj jest mm, ile? czterdzieści mililitrów, więc nam starczy. Yy, gąbeczka na wymianę. Ostatnio już same takie kupujemy. I ona też była chyba ze trzy złote tańsza niż w Rossmannie. SpongeBob. Ym, I tutaj jeszcze jedna taka torebeczka, siateczka. Uuu, rozsiadłam się na blacie. I mamy tutaj tak, męski żel pod prysznic. I ja jestem ciekawa, bo ja kupuję Jackowi Dove albo Nivea, raczej Dove, po, nie wiem, czternaście złotych, a tutaj kosztują cztery złote. Tamte chyba mają czterysta mililitrów, ale i tak, słuchajcie, jestem ciekawa bardzo zapachu. Mam też jeden szampon. Delikatny, bardzo delikatny zapach, ten pierwszy, a ten ciemniejszy. Zobaczymy, jak to będzie przy, wiecie, przy kąpaniu się, czy to będzie w ogóle coś odczuwalne, bo tamte ładnie pachną. O, ten ładniejszy, jakby to, to ten ładniejszy niż ten Sensitive. Tutaj coś dla Maxia, ja go zawsze kąpę do tej pory, do tej pory, chociaż jest już dużym chłopcem, w jakimś jopach, jakichś takich mm, naturalnych, wiecie, <laughs> dziecięcych, ale ten ma dinozaura tutaj. No i ponoć jest bardzo ym, taki no naturalny, bo tu ma dziewięćdziesiąt dziewięć procent tych składników pochodzenia naturalnego, więc kurczę, czemu nie? Taki mm, delikatny czystością, że tak powiem, pachnie ten żelik. I tutaj mamy dalej wiśnia, yy, ciepła wiśnia. Mamy szampon. W życiu nie miałam szamponu yy, właśnie z tej drogerii również. Ani takiego szamponu, yy, może raz miałam z Isany, takiej tańszej półki, ale raczej mam takie szampony typu właśnie, takie drogie, wiecie, drogie, wiem, że są droższe, ale ym, też ym, takie drogeryjne, ale powiedzmy tam piętnaście złotych, dwadzieścia, jakieś tam Head and Shoulders i tak dalej. Mm, jak to pachnie słodką wiśnią, oby to było fajne. To jest jakaś limitowana edycja z kolei. I jeszcze sobie wzięłam taki żel pod prysznic duży, zobaczcie, półlitrowy. I on kosztował, nie wiem, siedem złotych, ale też był w promocji, bo ta, bo ta marka Balea była il minus ileś tam. Ale cytrusowy, słodki, bardzo czuć grejpfrut. Także e, po trzy cztery złote, pięć, no naprawdę wow, to wow, e, mydła wow. Jestem bardzo zaciekawiona tą e, w ogóle drogerią i em, No, piszcie w komentarzach, bo może macie gdzieś bliżej, tak żeby stacjonarnie pójść. Co Wy o tym myślicie? Ja jestem, tak jak powiedziałam, zszokowana przede wszystkim bardzo niskimi cenami i jeszcze jest mnóstwo kuponów za każdym razem, e, które jeszcze obniżają, więc no, mówię, coś musi być nie tak, ale <laughs> chyba wszystko jest tak. Naprawdę fajne odkrycie, jak dla mnie, ale wiem, że to jest popularna e, drogeria wśród w ogóle influ i e, wśród ludzi, którzy też mnie pewnie oglądają. To nie jest żadne odkrycie, także piszcie w komentarzach. Jesteśmy w sypialni i wzięłam się za e, pranie pościeli. Jest ciemno, jest godzina e, w pół do piątej, a jest naprawdę już długo ciemno. Także e, ja się tutaj wzięłam za pranie pościeli. E, odkurzyłam łóżko, że tak powiem, wyczyściłam, e, bo tu jednak pod materacem jest taka osłonka na materac e, i ją też zawsze trzeba wytrzepać, wyczyścić. W ogóle Wam polecam bardzo serdecznie takie osłonki. One są z jednej strony śliskie, a z drugiej takie miłe. Trochę szeleszczą na początku, ale da się do wszystkiego przyzwyczaić. I słuchajcie, no gdy Max z nami czasami jeszcze spał, zapobiegawczo, wiecie jak to jest z dziećmi, chociaż nie zdarzyło się, ale czasami jak już są odpieluchowane, no to jednak y, <laughs> jakieś tam siusianie się może zdarzyć, ale nie tylko. Tutaj jeszcze my mamy kobiety różne tam, wiecie, czasami wypadki, czy, czy też jemy w łóżku, czy pijemy coś, też się może zdarzyć, ale mm, naprawdę wystarczy coś takiego i to jest koszt rzędu, myślę, że mniej niż dwieście złotych, a macie zadbany i czysty materac, więc to jest super. Ja kupiłam swoje w Wisku, zarówno to, jak i do Maxa pokoju również. E, Tutaj moja pościel z H M u i bardzo, bardzo ją lubię, chociaż od patrzenia w te paski <laughs> kręci się w głowie. Pierze mi się jedna część, poduszki i prześcieradła, później wstawię kołdry, no ale to za chwilę, za chwilę, najpierw kalendarze. Zaświeciłam sobie choineczkę, jedną co prawda, ale nam tutaj wystarczy. I słuchajcie, zanim jeszcze odkurzę i tak dalej, zajmijmy się czymś przyjemnym. Dziewiąteczka. I tu moje ogromne mm, zadowolenie, zaskoczenie. Jest to krem. Czy to mi się sfokusuje w ogóle? Czekajcie, coś tu się nie... Znowu wycieranie, sorry. I jest, nie wiem, coś straciłam fokus. Daily Hydrating Eye Cream. I jest to krem pod oczy. Doktor Hauschka, Hauska, chyba, chyba tak się to powinno przeczytać. Pierwsze moje zetknięcie z tą marką. Um, Jest to produkt, jak sprawdziłam na stronie Douglasie, Douglasa, e, pełnowymiarowy, dwanaście i pół mililitra, e, i on kosztuje sto sześćdziesiąt dziewięć złotych, z tego co dobrze pamiętam. Więc wow, ogromne wow. Słuchajcie, samo to i produ-, produkt z szóstki już przewyższają wartość tego całego kalendarza. A mówiłam Wam, em, codziennie mówię mniej więcej, co jest tam jak drogie, jak to wychodzi. E, także no, teraz też sprawdziłam tą siódemeczkę, że ten błyszczyk kosztuje prawie sześćdziesiąt złotych, em, że to kosztuje chyba czterdzieści, coś takiego. Em, także zobaczcie, e, ta wersja też by kosztowała chyba ze trzydzieści, ta mniejsza. Także no, mm, wow, e, plus, e, to, co było w dziesiątce, to jest w ogóle szok. Jest to konturówka z Maka. Wyjmę? Wyjmę. Konturówka z Maka, e, do ust, oczywiście, lip pencil, lip, lip pencil w kolorze, czy wy widzicie go? Whirl. I ona kosztuje chyba sto dwadzieścia pięć złotych lub sto dwadzieścia dziewięć, również na stronie Douglasa. No ja mówię Wam ceny tutaj z Dougl-, ze strony Douglas, e, internetowej, no bo ten kalendarz jest, e, z Douglasa, więc wiadomo, że na innych stronach gdzieś tam, czy na Allegro, czy na jakichś innych, em, kosmetycznych, em, drogeriach można pewne kosmetyki znaleźć taniej, drożej, e, ale ja sprawdzam, mm, jakby u źródła. Tak jakbym kupiła te kosmetyki właśnie w Douglasie, tak dostaję je w Douglasowym, e, kalendarzu, więc Wam pokazuję. No świetny ten kalendarz póki co jest, naprawdę świetny. Mm, mega zaskoczenie zarówno tym kremem, em, jak i tą, em, konturówką. No i, e, to było świetne, i to było świetne, i, em, i tutaj fajny błyszczyk, także naprawdę kurczę, bardzo fajne, e, rzeczy. I jutro będzie jedenastka. Ja tak liczę, liczę, bo nie wiem, że skoro tu była konturówka, to może tutaj będzie jakaś szminka. Em, tutaj taka wielkość jeszcze na szminkę, gdzie jest? W piętnastce ewentualnie. Y, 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 o, ktoś przyszedł. Zaraz pójdę otworzyć drzwi, mam zamknięte i wrócę. W całym tym ferworze prac domowych, em, bynajmniej ja nie maluję się i jakoś super nie czeszę. Moje świeżo umyte włosy to jest po prostu milion pięćset, sto dziewięćset odstających, em, baby hairów. E, żeby nie było, że się nie cieszę, że rosną, bo oczywiście dobrze, że rosną. Fu. E, no ale to są włosy, wiecie, niewyprostowane, jeszcze jakoś takie niespecjalnie, mm, odżywkowane, olejowane i tak dalej, więc one są takie napuszone mocno. Mm, ale, y, poprzeczkę jakby postawia, y, postawię sobie nisko. Wystarczy, że jest się czystym podczas sprzątania chaty i gotowania. Makijaż i włosy sobie możemy darować. Mm, myślę, że większość z nas tak ma. Powiem Wam, że uwielbiam Takie ciepłe światło yy, tych światełek choinkowych, jak zresztą widzicie, <laughs> odbija się Wam tutaj w komodzie. Przepiękny jest, to jest mój ulubiony kolor światełek. Dawniej, dawniej za sprawą bardziej Jacka. Miałam wszędzie kolorowe światełka, jakoś tak, nie wiem, on zawsze lubił. Ale te żółte, te ciepłe światło jest przepiękne. Hmm. Także na pewno takie mocno uniwersalne, ale mimo wszystko też to zimne jest często e, widziane na choinkach i ozdobach jakichś takich świątecznych, ale do mnie nie przemawia. Zdecydowanie to ciepłe. Jesteście ciepłe, team ciepłe czy zimne, e, zimne odcienie e, lampeczek choinkowych, ozdób? Ja zdecydowanie lubię ciepły, żółty, to się chyba nazywa fachowo, e, odcień e, światła. Patrzę się w nie i tak blisko, że już teraz nie widzę, <laughs> nie widzę co, co tutaj jest. E, także mm, tylko się chciałam z Wami pożegnać, to Aga wtedy przyszła, otworzyłam jej e, i lecę montować dla Was tego vloga, żebyście jutro mieli go dosyć wcześniej. Oczywiście zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału, jeżeli tego jeszcze nie robicie. Lajkowania, jeżeli filmik Wam się podobał. No i piszcie, czy już zaczęliście jakieś gotowanie, zaczęłyście, może bardziej do dziewczyn, jakieś gotowanie w sprawie świąt, może jakiś bigos, może już uszka, pierogi pomroziłyście. Jestem bardzo ciekawa. Hmm. Czy to już? Czy to już można? Pierniki to jasna sprawa, nawet wcześniej, ale właśnie jestem ciekawa, czy coś innego robiliście. A ja Wam w kolejnym vlogu pokażę, może nie przepis jak robię, ale jak wyszedł mi piernik, pierwszy raz robiony, z przepisu znalezionego w internecie, piernik taki ketogeniczny, bez użycia mąki i cukru i jest naprawdę bardzo dobry, więc Wam go pokażę, jak wygląda, a dla zainteresowanych będzie link w opisie do przepisu dziewczyny. Bardzo dobry. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, papa. Maksiu, chcesz coś powiedzieć? Chodź tu, chodź. Tak się skradasz. Co tam chciałeś powiedzieć?
No nic.
O nic. Jak tam, Katarku? Jest okej? Posprzątałeś w pokoju? Idę sprawdzić. O nie. Trzymajcie się, pa!